Zaczynamy w takim razie półfinał Lenovo Cup numer jeden, Druzdil kontra Divereth Protoss. Nieznany dla mnie zupełnie zawodnik, przyznaję się, bez bicia. I bardzo jestem ciekawy, jak w tym Best of trzy sobie poradzą obydwaj zawodnicy tak naprawdę. No, Druzdil widzieliśmy, że pokonał tutaj jeszcze w fazie Best of One nikogo innego jak D-Stara. Myślę, że jednego z większych faworytów tutaj do wygrania tego turnieju. Drugim bezsprzecznym faworytem tego turnieju jest Slider, który gra w drugim półfinale z Marysią, która tutaj ostro <laughs> proxy gra. Z tego co wiem, zagrał ten zawodnik, ta osoba, jeżeli to dziewczyna, no to przepraszam oczywiście, zagrała również takie proxy na Funkaja, eliminując go w pierwszej rundzie tego turnieju. Zobaczmy w takim razie, jak potoczy się ten półfinał. Póki co, póki co yy, zrobimy tak, że pokażę pierwszą grę. W sumie też racja, że Slider gra przecież w Polteamie yy, i nie będziemy go tutaj stopować. Najważniejsze jest, żeby spokojnie sobie mógł zagrać, żeby był gotowy i do dyspozycji na pojedynek swój z przeciwnikiem z Rosji. Wróćmy do tej gry w takim razie. Mamy Druzdila na dole po lewej stronie na Blistering Sands. O tym nie powiedziałem. Ciekawa mapa wybrana przez tych dwóch zawodników. Szczerze powiedziawszy, jestem tutaj bardzo, bardzo... Jestem tutaj bardzo, bardzo... E... <laughs> niezorientowany, na jakiej zasadzie mapy są wybierane. Nie przeczytałem regulaminu, przepraszam najmocniej. No i nie wiem, w każdym razie mapa Blistering Sands bardzo niepopularna, jeżeli, jeżeli mogę się tak wyrazić. Póki co baraki skończone, wybudowane przez Druzdila, robi się pierwszy Mariner, mamy również Gateway, na razie jeszcze nic się w nim nie buduje, za to jest budowany Cybernetic Core. Łapać złodzieja, krzyczą teraz probki. Ta S C V ukradła naszą kasę. Mapy narzucone, rozumiem, wielkie dzięki Proxy tutaj za podpowiedź w tym temacie. No, czyli mapy były narzucone Blistering Sands. Ja osobiście nie przepadam za tą mapą. No, ta probka już chyba długo nie pożyje i ona nie ukradła nic, rozstrzelana w tym momencie. Jest tutaj Supply Depot odbudowany, chociaż zobaczcie, że można było ociupinkę, ociupinkę go bliżej posunąć i poszerzyć sobie tutaj ten obszar e, widoczności.
jaki jest przy ewentualnym ataku właśnie na to przejście. Cały czas jeszcze utrzymuje Druzdil swoje S C V w bazie Diveretha. Swoją drogą powinien być zakaz wymyślania takich ksywek. Przecież jak ja mam streamować, mówić Divereth teraz atakuje, jak to się ciężko wymawia. Ta ksywka jest fajna, ale ciężko się ją wymawia. Tak? A ja jestem leniwym komentatorem i co za tym idzie. Wolałbym jakieś proste niki na przykład. No nie wiem, nie będę nic wymyślał, bo jeszcze się ktoś na mnie obrazi. Kończy się robić bunkier tymczasem. Jest factory, robi się również, nie, myślałem, że to Starport, drugi barak, jest Techlab. Bardzo jestem ciekawy, co tutaj za tego, za tego bunkra będzie chciał zrobić Druzdil. No a Divereth póki co e, szykuje się tutaj do standardowego chyba forward gate'a? Nie, nie będzie forward gate, będzie raczej fast expo. Przez chwilę myślałem, że ta probka tutaj postawiona, żeby już proxy pylon zrobić. No ale póki co ten jeden Stalker i ten jeden Zelot nie mają tutaj najmniejszej szansy, żeby cokolwiek zrobić. Jest tutaj pięćset minerałów w tym momencie. No i na co? Na co czeka Divereth? Divereth, na co on czeka? Zakolejkowany tutaj, no w ogromnej ilości probki. Teraz skancelował to. Ta proba tutaj stoi. Jest budowany Nexus w takim razie. No a Helion Druzdila tutaj minął te jednostki. Czy on widzi, co się tutaj dzieje? Widzi tutaj tego e, Zelota, który przekopuje tą górę kamieni. No a teraz ten Helion wjeżdża do naturala e, Diveretha. Widzi, że ekspuje Protoss.
Research complete.
No i pytanko, co zrobi e, na to wszystko Druzdil. Widzimy cały czas e, opracowywane jednostki nowe, budowane nowe jednostki. Są pociski spowalniające, to warte do zauważenia, więc tutaj na tych kilku początkowych marauderach chcę oprzeć a ewentualny push Druzdil. Co ciekawe, tutaj nie dostrzegłem wcześniej nawet, że jest ten um, drugi pylon zbudowany. Przedarł się tutaj ten Helion, już pięć killsów ma w tym momencie. A stoi tutaj jeden Stalker, który próbuje coś obronić. siedem killsów w tym momencie. Czy zdoła jeszcze raz strzelić? No osiem killsów spokojnie wyciągnięte. dwadzieścia jeden probek zostało Protosowi w tym momencie do dwudziestu pięciu. Przewaga w limicie również po stronie Terrana, który teraz będzie puszował. Zostawiam włączoną zakładkę z tym limitem. Nie ma przeciwnika Slidera, niestety szkoda, szkoda. No, odbita ta wieża Xel'Naga, nie będzie wiadomo co robi. Co ma tutaj do obrony Protoss w tym momencie? Dwie sentry warpowane, um, cztery stalkery, jeden zelot. No, te dwa Heliony coś tutaj próbowały zrobić, coś zajrzały. Jak będzie chciał wykorzystać te swoje maraudery? Powinien je mieć troszkę bardziej z przodu, może Wrażenie. Jest tutaj jeden zero, momentalnie ściągnięty, pada pierwsza sentry, druga również nie zdążył tutaj zarzucić za bardzo tymi force fieldami. Cztery stalkery jeszcze pozostały, włączył sobie paski życia, fokusowane tutaj bezbłędnie, dwa stalkery wyciągnięte, no ładnie, zanim te zeloty się pojawiły, zostały już pozbawione tarcz, bardzo ładne mikro tutaj, zobaczmy, jaki A P M tutaj w tym momencie Druzdil prezentuje, ale Divereth, trzeba przyznać, że bez większych problemów wybronił się, co najważniejsze, ma już uruchomioną ekspansję, a Druzdil kończy dopiero teraz budować swój command center, więc ta jego, ta jego baza druga będzie uruchomiona z pewnym opóźnieniem. <laughs> Martusia pewnie makijaż poprawia. No cóż, zobaczymy. Co my tu mamy? Trzy stalkery, pięć zelotów póki co. Sprawdzam, co tu się dzieje w bazie tak naprawdę. Jest już Robotic Facility, chociaż jego umiejscowienie no nie jest może do końca idealne. Nie ma jeszcze RoboBay, nie widzę RoboBay dostawionego. Jest za to obserwator, który tutaj powie Diverethowi wszystko, co robi jego przeciwnik. Są tutaj Maraudery, są tutaj Marines. Zakładka produkcyjna mogłaby nam tu w sumie wrócić. Robi się Orbital Command, widzimy, że robi się bunkier, dwa baraki, Techlab, Marauderzy, Marines oraz Medivaki. No a Protoss czyżby wyruszał tutaj powolutku do pusza. Um, limit na podobnym poziomie trzydzieści dwa S C V do trzydziestu sześciu probek. E, czyżby chciał tutaj znowu kopać? Mm, widzimy, że już troszkę zmiękczone jest e, to tylne wejście do bazy Druzdila. Łyknę sobie tutaj wody. Jest Warp Prism. Nie dostrzegłem, że buduje Warp Prisma, więc tutaj nie jest uruchamiany jakiś taki bardziej konkretny Colossus Immortal Mix, tylko jest Warp Prism. Trzy Heliony w tym momencie przedarły się tutaj zupełnie niebronione to wydobycie. Musi tu poczekać na rundę Warpinu um, Protoss, żeby móc tego bronić. Śledzę tutaj kątem oka przelatujący na dole mapy ten Warp Prism. Troszkę probek tutaj udało się wyciągnąć. Um, jest po parę hitsów na każdym z tych Helionów, chociaż ten pechowy dopiero teraz pierwszego First Blood ma na swoim koncie. Jest tutaj ten Warp Prism, wlatuje w tym momencie do bazy. Wybronione to, zobaczmy, ile probek zostało, dwadzieścia osiem. Um, no i co teraz, co dalej? Widzę, że tutaj pisze LOL Divereth z bliżej niezrozumiałego dla mnie powodu. Niemniej jednak ten Warp Prism tutaj cały czas zaparkowany. Let's have a blast. Um, cztery, cztery baraki w tym momencie. Factory tylko służy do budowania do budówek. Działa tutaj to wydobycie zresztą, no widać to po dochodzie, są muły dodatkowe na cztery gazy, za sekundkę przejdzie Druzdil. Um, no ten Warp Prism troszkę zapomniany. Robi się już pierwszy kolos, za to trzy, no, <laughs> Ach, ja na to nie zwróciłem uwagi. Pisał, bo atakował swojego Forge'a, a nie Heliony. No cóż, dzięki yy, za podpowiedź. Zrezygnował chyba na razie z użycia tego War Prisma Divereth, za to widzimy, że pozbywa się tych zniszczalnych skał. Chciałby tutaj e, jak najszybciej chyba zająć to złoto. W tym momencie widzimy, że ma środki finansowe, żeby uruchomić tutaj trzeciego Nexusa, ale pytanie, czy to jest to, co powinien w tym momencie robić. Widzę tutaj um, czterech Marines zaledwie w tym Medivacu, taki troszkę biedny ten drop, muszę powiedzieć. Spora ilość marauderów tak naprawdę. Robią się wikingi, robi się również Thor. To jest ciekawostka, że zdecydował się na Thora Druzdil. Wraca tutaj armia Protossa w tym momencie. Jak tam limit? sto czternaście do dziewięćdziesięciu. No to już widać, że ta przewaga, że ta przewaga w ekonomii Druzdila jest zdecydowanie lepsza i przekłada się na wymierne efekty. Zrzuconych tych czterech Marines tutaj, no zostawił ich Medivac, nie podoba się to na pewno chłopakom, ale muszą zrobić swoją robotę. Jedna, druga, no i trzecia jest kropka, jest trzecia probka zdjęta, czwarta probka zdjęta. Patrzę, ile tutaj killsów. No jeszcze jedna, zdezorganizowane tutaj znowu wydobycie. No i ci Marines niestety, niestety zmieniają się na grillowane przetwory. War Prism dalej tutaj stoi. No szkoda, że nie próbuje w żaden sposób użyć tej jednostki, że nie chcę nawet tutaj myśleć o jakimkolwiek harasie. Czwarty Warpgate będzie dostawiony w tym momencie. Robią się również Immortale. To chyba odpowiedź na tę informację, którą dostarcza tutaj cały czas ten obserwator, że tylu marauderów ma w tym momencie Terran. sto trzydzieści cztery do stu sześciu, blisko trzydzieści limitu przewagi. Um, no, są pierwsze wikingi również. Jest tutaj tylko jeden Kolosus z tego, co widziałem. Nie ma oczywiście zasięgu do nich, do nich, do niego opracowanego i robi się Void Ray. Oj, skacze nam tutaj po jednostkach trochę Divereth, a tu niestety wiąże się z jedną prawidłowością, że skakanie po jednostkach powoduje, że mamy dużo, duże zróżnicowanie jednostek, ale nie mamy dużo jednostek. No i zobaczymy, czy to rzeczywiście się tutaj przełoży na to wszystko. Póki co spora kulka e, Bio Terrana plus ten jeden Tor e, stoi tutaj, e, zagląda. No i wpada w tym momencie. No Martusia jeden zero <laughs> Slider, tam był znowu chyba jakiś prox, ale skupmy się już na tym pojedynku. Rzucone chyba dwa force fieldy, jeszcze tutaj cztery warpujące się zeloty w tym momencie. No ten Kolosus zadziwiająco długo przeżył, pomimo tych czterech, e, pomimo tych czterech wikingów, dużo marauderów tutaj jeszcze zostało, jest ten Tor, no i cała armia Protossa wyparowywuje w tym momencie. E, myślę, że good game będziemy mieli jeden do zera e, dla, dla Druzdila, a ja teraz bym chętnie przeskoczył do drugiej gry Slidera. E, ja teraz chętnie